Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Eksportu Bez Łez. Dzisiaj sobie porozmawiamy o strategii marketingowej i podsumowując dotychczasowe odcinki, najpierw badamy swój potencjał eksportowy, wybieramy odpowiedni rynek, sprawdzamy uwarunkowania celnoprawne. Jak nie ma żadnych barier, to podejmujemy decyzję o tym, żeby na ten rynek wejść, rozpoznajemy różnice kulturowe, określamy profil kontrahenta, przeprowadzamy analizę bardziej dogłębną rynku docelowego, budujemy strategię wejścia na rynek i to jest moment, w którym powinniśmy zacząć myśleć o strategii marketingowej. Po co nam to wszystko? Po co nam ta strategia marketingowa? I moim zdaniem jakby musimy sobie uświadomić jedną ważną rzecz, że bardzo często przy eksporcie, kiedy istniejemy na danym rynku, niezależnie od tego, jak długo, to rzadko kiedy jako mało polskich firm na rynkach zagranicznych jest liderem rynku w swojej branży czy w swojej niszy i ich brand jest rzeczywiście dobrze znany i rozpoznawalny i budzący zaufanie. Dlatego nie jakby opowiem o tym case'ie, którym jakby ma większość polskich firm eksportowych, czyli jest na rynku, nawet jest kilka lat, ale mimo wszystko jest raczej częścią tego rynku, a nie firmą dominującą, zajmującą znaczącą część danego sektora. Wówczas odpowiednia strategia marketingowa, która jest przekazywana do rynku, pokazuje, w jaki sposób firma funkcjonuje i działa i co chce na danym rynku zrobić, ma w moim odczuciu dużo ważniejsze znaczenie. Więc zacznijmy może od tego, czym jest ta strategia marketingowa i jest to działanie, od którego powinna zacząć każda firma, której celem jest budowanie marki. I jak powiedziałem, jeżeli wchodzimy na rynek zagraniczny, to w jakiś sposób tą markę powinniśmy budować, dlatego że zaufanie w biznesie jest jednym z kluczowych czynników. Nie cena, nie najniższa cena, nie to, że idziemy na ustępstwa klientowi, bo to nie zawsze wzbudza zaufanie. Ja często mówię o tym, żeby ludzie sprawdzili to na samych sobie. Jeżeli wchodzimy do sklepu i widzimy, że jest przecena jakiegoś towaru, to chcemy się upewnić, czy nie jest to towar wadliwy, używany, z jakimś defektem, z niską datą przydatności do spożycia itd., itd. Niska cena nie zawsze wzbudza zaufanie, więc żeby zbudować to zaufanie, powinniśmy się w jakiś sposób prezentować na danym rynku. Co oznacza, że powinniśmy właśnie stworzyć sobie taką strategię marketingową tego, w jaki sposób my chcemy się na tym rynku pokazać. Ale oprócz tego marketing ma na celu też poznanie naszej konkurencji Przedstawienie oferty wartości, jakie niesie nasza firma, benchmarku naszej firmy, naszych produktów z konkurencją, tak abyśmy w tej strategii marketingowej mogli odpowiednio przygotować komunikację pokazującą nasze wyróżniki na tle też naszej konkurencji. I teraz, jeżeli nie mamy takiej strategii, nie mamy zbyt wiele miejsc, w których pokazujemy naszą firmę, nie ma jakiejś reklamy w gazetach, nie piszemy artykułów do tych gazet, mamy tylko stronę internetową swoją. Ona często też nie jest przetłumaczona, albo jest przetłumaczona tylko na język angielski. Bardzo często jest też przestarzała i pierwsze, co robi nasz potencjalny klient, który otrzymuje od nas jakąś propozycję biznesową czy ofertę, no to szuka informacji i sprawdza naszą firmę w internecie. I musimy mieć świadomość tego, że internet jest środowiskiem wirtualnym, gdzie tak naprawdę nie ma większego problemu, aby stworzyć stronę internetową podszywającą się pod firmę. Nie wiem, jak często spotkaliście się z tym, to było w ostatnich latach bardzo popularne, szczególnie na rynku angielskim, wyłudzenia z polskich firm towaru. Jakby firmy podszywały się pod znane brandy i zamawiały towar z Polski, jakby ten towar jechał do Wielkiej Brytanii, tam był rozładowywany na jakimś magazynie i w zasadzie znikał, tak? Klient później nie mógł odzyskać żadnych należności, tego towaru już nie było. Dzwonił do danej firmy i mówił, przepraszam, ale i usłyszał, przepraszam, ale my niczego w państwa firmie nie zamawialiśmy. I ja mam nawet jednego z moich klientów, który padł ofiarą takiego oszustwa. Znana marka sieci restauracji kawowych zamówiła u niego tira tabletek do zmywarek. I jakby okazało się, że człowiek, który wysyłał do nich maile z zamówieniami, wcześniej nawet pracował w firmie, czyli nie wiem, czy ten człowiek wysyłał maile, ale jego imię i nazwisko to było imię i nazwisko pracownika, który wcześniej pracował w tej firmie. Adres mailowy był zmieniony tam o jedną czy dwie literki, tak aby nie wzbudzać podejrzeń. Kontakt telefoniczny był zawsze przeprowadzany, bo nawet kontakt telefoniczny przeprowadzany, ale akurat z telefonu komórkowego. No i w końcowej fazie tir towaru pojechał do Wielkiej Brytanii, został rozładowany na jakimś magazynie, podpisane wszystkie dokumenty. Towar nawet klient był na tyle przezorny, że ubezpieczył transakcję w jednej z firm ubezpieczeniowych. No i okazało się, że jednak zostało to, że ten towar został wyłudzony, klient nie otrzymał zapłaty, a firma, która niby miała zamówić ten towar, nic o danym zamówieniu nie wiedziała, więc klient poszedł do ubezpieczyciela i mówi, no, ubezpieczyliśmy towar, chcielibyśmy go odzyskać. I okazało się, że owszem, jakby transakcja jest ubezpieczona, ale od tego, że klient nie wypłaci należnej faktury, a nie od tego, że nasz klient zostanie oszukany. Więc to zaufanie Dzisiaj jest coraz trudniej budować. Jakby firm podszywających się pod inne firmy, to, że możemy stworzyć sobie dowolną stronę internetową, odpowiednio to ładnie umieścić zdjęcia firmy i tak dalej, i tak dalej, których nie brakuje w przestrzeni internetowej, nie oznacza jeszcze, że jesteśmy wiarygodną firmą. Dlatego jakby musimy odpowiednio zadbać o ten nasz wizerunek, o to, żeby się przedstawić jako wiarygodny partner handlowy. Bo musimy pamiętać, że to nie jest tylko transakcja kupna-sprzedaży. Ja zawsze mówię o tym, żeby klient spojrzał też na siebie, kiedy negocjują warunki, polskie firmy negocjują warunki sprzedaży, mówią, no ale my byśmy chcieli przedpłatę, szczególnie na początku, bo to nasza pierwsza czy druga transakcja i my nie jesteśmy pewni partnera biznesowego. I ja zawsze tłumaczę jedną rzecz. Odwróćcie teraz rolę i jakby to wy postawcie się w roli kupującego i mówicie, dobra, ale to ja wam muszę wysłać teraz pieniądze z góry za ten towar, który chcę zamówić. Nie wiem, jakiej on będzie jakości, nie wiem, jaką jesteście firmą, skąd jesteście, czy w ogóle macie tą halę produkcyjną i wyprodukujecie mi to, co ja bym chciał wyprodukować i tak dalej, i tak dalej, a mam wysłać gdzieś wam pieniądze na konto. Ten brak zaufania działa w obie strony i dlatego marketing jest jedną z rzeczy, która musi w odpowiedni sposób budować to zaufanie. Porządna oferta, porządna strona marketingowa, odpowiedni branding, odpowiedni PR, artykuły, wystawiamy się na imprezie targowej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko gdzieś powinno się znajdować w przestrzeni informacyjnej, powinno pokazywać właśnie tą naszą firmę, abyśmy byli wiarygodni. I to jest rola też strategii marketingowej. W strategii marketingowej powinniśmy sobie uwzględnić też plan marketingowy, który bardzo często jest właśnie tym planem, gdzie już budżetujemy dane zadania, czyli wiemy, że chcielibyśmy napisać jakieś tam 2 czy 3 artykuły sponsorowane w prasie branżowej, że chcielibyśmy się wystawić na targach, że chcielibyśmy przeznaczyć jakieś pieniądze na akcję, nie wiem, marketingową w sklepie, na jakąś wystawkę, na półki wystawowe i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze może słówko o rodzajach strategii marketingowych. Tych rodzajów jest bardzo wiele, ale są też takie strategie, skupmy się na czterech takich podstawowych. Strategia agresywna, strategia konkurencyjna, strategia konserwatywna i strategia defensywna. Jedna jest ukierunkowana tym, w jaki sposób my podchodzimy do rynku, albo też w jaki mamy sposób działania, tak? Niektóre firmy wchodzą na rynek i bardzo szybko chcą na nim zaistnieć, chcą go jakby dominować, jak jeżeli nie w sprzedaży, to przynajmniej w przestrzeni informacyjnej. Często wykorzystują do tego, nie wiem, duże promocje, jakby to, że są nowym graczem na rynku i tak dalej, i tak dalej. Starają się mocno pokazać i bardzo silnie wejść w ten rynek. Strategia konkurencyjna polega na tym, że najpierw sprawdzamy, jak ten rynek wygląda, jak wyglądają na tym rynku nasi konkurenci i dostosowujemy swoją strategię do działań konkurentów. Zajmujemy swoją niszę, szukamy swojego miejsca i dopasowujemy się do tego rynku. Strategia konserwatywna oznacza często unikanie i zmniejszanie zagrożeń w otoczeniu biznesowym. No i strategia defensywna, kiedy następuje wycofanie się z rynku, jakby nie inwestujemy tam specjalnie, nie poświęcamy na to naszych budżetów, naszych sił sprzedażowych po to, żeby na tym rynku gdzieś tam mocno zaistnieć, tak? I ta strategia defensywna w moim odczuciu bardzo często nie wynika tylko z tego, że ten rynek nas nie interesuje. Szczególnie w Polsce spotykam się z tym, kiedy mówimy o budżetach marketingowych w eksporcie, kiedy rozmawiam z klientami, w jaki sposób oni chcą promować swoje brandy na tych rynkach. Mówią o tym, że najczęstsza odpowiedź to jest taka, że my mamy taką zasadę, że przeznaczamy 5, 10, 15% z wygenerowanej sprzedaży na danym rynku na budżet marketingowy. I super, to wszystko jest bardzo fajnie, ale w momencie tym, kiedy my już jesteśmy na tym rynku i kiedy są sprzedaże na tym rynku i kiedy rzeczywiście ten obrót się generuje, a my z tego obrotu możemy część tych przychodów wyjąć i zainwestować go w marketing, ale nie w momencie, kiedy na taki rynek wchodzimy, albo nie w pierwszych latach, kiedy na tym rynku jesteśmy. Dlatego, że w takiej sytuacji bardzo często z tym się spotykałem, że firma wchodzi na rynek, nie chce robić produktów pod private label, chciałaby promować swoją własną markę, ale jedyne, co potrafi zrobić, to obniżyć cenę maksymalnie dla dystrybutora, aby on przejął na siebie te obowiązki rozwoju i budowy wizerunku i budowy widoczności na danym rynku. Dlatego, że on będzie sprzedawał, będzie zarabiał na tym i tak dalej, i tak dalej. I moim zdaniem to jest jedna z największych bolączek i największych problemów polskich firm wchodzących na rynki zagraniczne, bo powinniśmy taki budżet marketingowy w pierwszych latach działania na danym rynku zaszyć od razu w koszty w momencie, kiedy podejmujemy decyzję o tym, żeby na danym rynku zaistnieć. Powinniśmy taki budżet sobie zaplanować. Nawet często mówię klientom właśnie, żeby nie obniżali ceny do najniższych poziomów, tylko żeby ta cena była troszeczkę wyższa, ale żeby już tam oni zaplanowali sobie w tej cenie ten budżet marketingowy, który wydadzą na tym rynku. Bo zupełnie inaczej wygląda to, kiedy przychodzimy do dystrybutora i mówimy: drogi dystrybutorze, my poszukujemy sobie tutaj dystrybucji na tym twoim rynku i chcielibyśmy tu zaistnieć, ale poza tym, że mamy fajny produkt, Dobry produkt robiony w Europie, tak, produkowany w Polsce o wysokiej jakości i o przystępnych cenach, to jeszcze dodatkowo chcielibyśmy Cię zapewnić o tym, że w tym roku będziemy się wystawiać na takich i takich targach na Twoim rynku. Chętnie wystawimy się i zaprosimy Ciebie na swoje stoisko, żebyś był razem z nami na tym stoisku jako nasz dystrybutor. Mamy zaplanowane na przykład 10 czy 15 czy 20 publikacji w prasie branżowej pokazujących nasz brand, pokazujących nasze produkty. Mamy zaplanowaną, nie wiem, udział w jakimś tam programie telewizyjnym, mamy zaplanowane to, mamy zaplanowane tamto, mamy zaplanowany budżet na, nie wiem, Google Adsy, na cokolwiek, co wesprze sprzedaż tego dystrybutora. I wtedy ten dystrybutor zupełnie inaczej do tego podchodzi niż to, że my mówimy, słuchaj, ale ja ci daję najniższą cenę, tylko wszystkie problemy związane z sprzedażą ceduję na twoje barki. I tak naprawdę efekt jest praktycznie ten sam, bo ten budżet nie musi być na samym początku naprawdę wielomilionowy. Oczywiście to zależy od wielkości firmy i od wielkości ekspansji, którą planujemy, jakby, bo zupełnie inaczej będą się wchodzić na rynek korporacje, zupełnie będzie inaczej wchodzić na rynek sektor MŚP. Więc jeżeli mówimy o stosunkowo niewielkich firmach, tak, zatrudniających 20, 50, 100 osób, które wchodzą na określony rynek i które chciałyby zaistnieć na takim rynku, to wygospodarowanie 20, 10, 30 tysięcy euro na przykład na to, żeby podjąć działania marketingowe na danym rynku, to nie jest wydatek, który by takie firmy zabił. I teraz, jeżeli założymy sobie, że na danym rynku sprzedajemy x produktów, ten rynek, na który wchodzimy, jest podobny, tak? Nie wiem, ma podobne uwarunkowania, podobne cechy, podobną grupę konsumencką, do której będziemy docierać, to my możemy już dzisiaj założyć, ile takich produktów plus minus będziemy sprzedawać. Możemy to wyliczyć dokładnie w marży, ile tej ceny powinniśmy dołożyć do tych produktów, aby zrekompensować sobie te wydatki marketingowe na zaistnienie na tym rynku. I wtedy taki dystrybutor w ten sposób potraktowany podchodzi do tego zupełnie inaczej. I to właśnie powinna odpowiednio określać nasza strategia marketingowa. I tego życzę, aby w waszych firmach zmieniło się podejście do tego, że strategia marketingowa nie jest budowana na tym, że jak wejdziemy na rynek i sprzedamy za pierwsze 10, 20, 50 tysięcy euro, to weźmiemy sobie 5% od obrotu i zainwestujemy w marketing, tylko żebyśmy na początku skalkulowali cenę tak, abyśmy mieli te 10, 20 czy 30 tysięcy euro na marketing w momencie wejścia na rynek. I myślę, że to pomoże w dużym stopniu na to, żeby przekonać odpowiednich klientów do współpracy. To nawet nie jest tak, że my te pieniądze musimy im dawać, tak? Bo to jest też kwestia poziomu zaufania. My możemy przeznaczyć te pieniądze nawet, mówię, w postaci przelewu jakiegoś marketingowego na te działania, ale możemy też powiedzieć dystrybutorowi, że proszę bardzo, zaplanuj, masz tutaj budżet z naszej strony 30 tysięcy euro, proszę rzuć nam propozycję planu marketingowego, jakbyś chciał te 30 tysięcy euro spożytkować. A my wtedy możemy to zaakceptować lub nie, możemy wnieść swoje korekty, możemy sami opłacać te faktury kosztowe związane właśnie z taką aktywnością marketingową. Dobrze przygotowana strategia marketingowa na pewno pozwoli zaistnieć na danym rynku, zbudować zaufanie, zbudować widoczność i doprowadzić do tego, żeby te sprzedaże na danym rynku były większe. Mam nadzieję, że przekonałem chociaż część z Was do tego, abyście odpowiednio podeszli do tej swojej strategii marketingowej, odpowiednio przygotowali się, zbadali ten rynek, znaleźli swoje miejsce w tym rynku, zrozumieli pozycję, jaką możecie zająć, odpowiednio przygotowali komunikację. Wcześniej, no tak mówiliśmy, żebyśmy zbadali rynek, preferencje, odpowiednio zbudowali personę zakupową, odpowiednio zrozumieli problemy i je zakomunikowali. I strategia marketingowa powinna być tym narzędziem, które to wszystko zepnie w całość i tam zaplanujemy plan marketingowy, na który przeznaczymy pieniądze. Takie pieniądze, które mają wesprzeć naszą sprzedaż. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że było ciekawie i jeżeli macie coś do dodania, to proszę zostawcie w komentarzu. Jeżeli chcielibyście w jakiś sposób rozwinąć ten temat, również napiszcie. Będzie mi bardzo miło posłuchać Waszych uwag. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.